Jesteśmy z Krzyśkiem e, Jotko po M M A Attack dwa. E, Krzysiek, powiedz, jak oceniasz swoją walkę pod kątem takim taktycznym? Czy zrealizowałeś to, co chciałeś? No bo wygrałeś, wiadomo, ale czy ona poszła tak, jak to zaplanowałeś dokładnie?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Myślę, że prawie wszystko poszło zgodnie z planem, bo zbiłem bardzo dużo wagi i wiedziałem, że będzie naprawdę ciężko. Tak jak było to widać. Trzecia runda to już można powiedzieć, że była walka z charakterem. Mój charakter zawalczył i serce. No chciałem obalać swojego rywala, obalałem, trochę poboksowałem, no i myślę, że zrobiłem dobre wrażenie na sędziu, na sędziach i dlatego wygrałem.
A to zbijanie wagi, ono było takie jakieś nieprzewidywane, że coś ci nie... Czy tym razem chciałeś po prostu zbić tak dużo tej wagi, żeby być jeszcze większym w dniu walki?
Nie, już było zaplanowane to zbijanie wagi, ale w planach nie było świąt, które były przed galą M M A Attack i mama trochę mnie napasła i niestety miałem tylko czternaście dni na zbicie naprawdę dużo kilogramów, bo było aż ich jedenaście, tak?
E, powiedz mi, czy zazwyczaj masz taki styl walki, że często zamęczasz swoich przeciwników dzięki, dzięki kondycji i powiedz, czy w związku z tym, że miałeś tą niespodziankę z wagą, czy ten plan musiałeś zmienić pod, pod tym kątem, że wiedziałeś, że nie będziesz miał takiej kondycji?
Myślę, że, że nie, że próbowałem robić to, co zawsze robię, no i dzisiaj było trochę trudniej, no ale wszystko wyszło jakoś dobrze, nie?
Okej, to dzięki, gratulacje wygranej.